Cześć, tutaj jest Tola kropka P L. Dzisiaj będziemy otwierać gazetkę Moji Pops z serii Party. Dobra, otwieramy. Uhu. Nauczyłam się otwierać na, w poprzednim odcinku, który możecie też obejrzeć. Jak go nie obejrzycie, to obejrzcie koniecznie. O, fajny. Tutaj. Uh, patrzcie. To jest domek. On jest unikalny. Tak, i tu też jest unikalny Moji Pops. To jest pralka. Mam dowód, bo tutaj jest skarpetka. Taka zielona obok tego czegoś. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że to trawa. No nie wiem, jak trawa. Dobra. Wypadaj. Dobra, nie, wyciągnę. Co to jest? Patrzcie. Możecie napisać, co to jest, bo ja nie mam żadnego pojęcia. <laughs> Wygląda dziwnie. Coś, jakaś miotła czy co? Dobra. A to nie wszystko. To nie wszystko. Tutaj mamy bryloczek. Wiem, gdzie go przywiesić. Do mojego plecaka szkolnego. Więc jak ktoś ze mną chodzi do szkoły, to może go zobaczyć do żywo. Bo to jest nietoperek, jest rzadki, jest nawet tutaj namalowany na gazetce. On mogę zgadnąć, bo go mam, znaczy nie mam go, ale mam taką buźkę. I on ma z drugiej strony języczek. A nie mogę zmienić buźki, dlatego że to jest bryloczek. I po prostu jest to narysowane. Dobra. Ale teraz będziemy, pokażę wam, co ma za drugą buźkę. Ten, y, cokolwiek to jest, ma taką zadowoloną. I mi się podoba, że jest zadowolona. Niech już zostanie. Tutaj jest zły. A druga buźka jest taka i ma takie coś. Ma takie jakby się błyszczał. Ale nie zauważyliście pewnie, ale ta buźka, może zobaczycie, także jest perłowa. Też jest perłowa. Nie wiem, czy zobaczyliście, że jest perłowa, ale możecie uwierzyć, że jest perłowa. Dobra, położę sobie tu. Teraz gazet, gazetka. Mhm. Pierwsza strona.
Czy ja... Nie, ja myślałam, że zaczynam od końca. Uuu, tu... Już wiem, co to jest. Dobra, ale to będzie potem. Tutaj są te nóżki, a tutaj jest to zadanie. Czy są jakieś miejsca? Nie wiem, ale to jest na pewno początek, ok? Początek, początek. Dalej jedziemy. Tutaj są buźki, są jakieś zadania. Tutaj są buźki, jak są odwrócone. O! I mam dowód. Patrzcie, tutaj jest to, co było tutaj. Ta buźka y, z tym nietoperkiem i, i tutaj jest dowód, że ma buźkę drugą z języczkiem. Ta buźka taka niezadowolona, ma buź. Drugą buźkę ma z serduszkami. Ta buźka y, taka, gdzie leci łezka żałów pewnie. Y, drugą buźkę ma taka, że mówi ble. A ta buźka, którą widzieliście na tym per perłowym, to jest, już widzieliście, tutaj jest taka, że zadowolona, tutaj jest zła, tutaj jest płacząca, a tutaj zadowolona. To już i tak widzieliście. Okej, idziemy dalej. A tutaj jest, tutaj jest też perłowy. I tu moja koleżanka go ma. A tutaj są domki. Ja tutaj nie ma tego domku mojego, dlatego że to on jest y, ultra rzadki. Idziemy dalej. Tutaj jest najrzadszy w tej serii. Tak on się nazywa chyba Poppy? Nie wiem, ale ja mogę zgadnąć. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, ale nazywa się Poppy. Drugą minkę ma zadowoloną. Idziemy dalej. Nie, nie idziemy dalej. <laughs> Zawsze pomijam stronę. Tutaj są lody, jakieś zadanie chyba z lodami, z arbuzem, z domkiem i to chyba jest zaproszenie, tak? Zaproszenie. Zaproszenie, okej. Okay. Idziesz. Tutaj są no, chyba wszystkie pokazane perłowe. Nie są wszystkie perłowe, bo nie ma tutaj mojej pralki. Nie ma mojej pralki. Tutaj jest ten brokatowy. Brokatowy nietoperek. Tutaj ja tego mam, tego mam, ale wy nie widzieliście, że go mam, ale uwierzcie mi, tego nie mam. Tego perłowego też nie mam. Tego też nie, nie mam. Tak, nie mam, tego nie mam. To, to, tego nie mam, ale dam mojej przyjaciółce, Nadi. A tego też nie mam, <laughs> bo wszystkich nie mam. Dobra, mam kilka. Idziemy. Nie, nie idziemy dalej. Dobra, ja tego nie robię. Specjalnie mówię wam. Tutaj to jest też zadanie, ja bym powiedziała, że to jest różnica, ale nie. Tutaj jest ten domek, komplet tutaj jest. Tutaj jest zadanie tyciutkie, prawda?
I tutaj też zadania. Idziemy dalej. O, i tutaj jest moja pralka, czy nie? I tutaj jest konewka, której nie mam. Tu tej walizki też nie mam. Fajna jest. A to y, mam to, y, te kwiatki, ale w tej wersji. Tej pszczółki nie mam. Te drzewka też nie mam. Tutaj tego ślimaczka mam. A tego grzybka, zgadnijcie. Tak, mam go. Tutaj jest kolejny komplecik. Kolejny komplecik z tym, co było wcześniej, tylko że o tym domku. Dalej.